Jak często zadajesz sobie pytania dotyczące twojej osobistej efektywności? Jak często pytasz siebie o to na przykład, czy to, co robisz, prowadzi cię do twoich celów? A może zadajesz sobie pytania, co robisz nie tak, że twoje cele jakby trochę się od ciebie oddalały i ze swojej bucket list po prostu zamiast je dopisywać kolejne, wykreślasz te, które mówisz, o, te już się nie spełnią. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie 555 o godzinie 5:55 budzę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Na jakie? Co znaczy lepsze? No na takie, jakie chcesz, żeby było. To chyba jest oczywiste. I po to między innymi w jednym z poprzednich dni określałeś, gdzie chcesz być za 10 lat, żeby posługiwać się w swoim życiu kompasem. Wykonałeś swoją listę to do, do zrobienia, podzieliłeś słonia na kawałki, określiłeś swoje priorytety i jednocześnie wyznaczyłeś konkretny czas na wykonywanie konkretnych czynności. Czyli i powiększyłeś je o kilkadziesiąt procent tak, aby już nigdy nie pojawił się stres w twoim życiu, a ty skoncentrował się na rzeczach, które są naprawdę ważne. Następny nawyk, następna czynność dzisiaj, która sprawi, że będziesz witał każdy dzień z gotowym planem, mało tego, będziesz się stawał coraz bardziej skuteczny. Słyszałeś takie powiedzenie, żeby zjeść największą żabę zawsze na początku dnia? Powiem ci, może dzisiaj to będzie więcej niż jedna czynność, wybacz proszę, ale tydzień jest za krótki, żeby powiedzieć każdą czynność na każdy dzień. Naucz się wcześnie rano wstawać, żeby mieć życie przed życiem. Być może to będzie jedna godzina, być może nawet dwie. Czy to będzie piąta, 5:30 czy szósta, ty decydujesz. Ale to jest ten czas, który możesz wykorzystać na sprawy naprawdę najważniejsze, między innymi na przykład na planowanie, żeby każdy dzień z gotowym planem rozpocząć. I teraz zjedz największą żabę rano, to znaczy zerknij teraz proszę do swojej listy do zrobienia i zobacz, którą rzecz zaznaczyłeś jako wyjątkowo ważną i wyjątkowo nieprzyjemną. I od tego zacznij swój dzień, zaraz po porannej medytacji, po porannej kawie, kiedy przystępujesz do działań danego dnia, zacznij robić tę rzecz, właśnie tę, która jest bardzo ważna i cholernie nieprzyjemna. Czy wiesz, jak się wtedy poczujesz? Efekt jest piorunujący. Sama myśl o tym, że zrobisz coś, co leży ci tam gdzieś na żołądku i nie robisz tego, ale wiesz, że gdybyś to zrobił, poczułbyś się natychmiast lepiej. Zrób to po prostu dzisiaj. Zerknij do zrobionej listy to do, zerknij na swoją listę, gdzie chcesz być za 10 lat i zdecyduj, co jest cholernie ważne.
a jednocześnie tak nieprzyjemne i zrób to dzisiaj jako pierwsze. Dobra, dołożę Ci jeszcze jedno zadanie dzisiaj. Otóż chciałbym Cię zapoznać z tak zwanym efektem piły, ponieważ zadanie dla Ciebie na dzisiaj jest jeszcze jedno. Jeżeli już zacząłeś to robić, to zrób to do końca. I naucz się proszę, żeby czynności, które planujesz i robisz je, zacząć i skończyć i nie pozwalaj, żeby ci ktokolwiek w tym czasie przeszkadzał, bo inaczej wpadniesz w tak zwany problem piły, efekt piły, który ci teraz chciałbym zobrazować na grafice, którą ci zaraz na moim flipcharcie udostępnię. Otóż wyobraź sobie teraz, że chcesz osiągnąć maksymalną efektywność E. No i zaczynasz na przykład w tym punkcie, punkcie zerowym, zaczynasz jakąś czynność. Czynność, którą nie za bardzo lubisz, która spędza ci sen z powiek. Więc żeby wejść na najwyższy poziom efektywności, który nazwijmy sobie Emax, czyli efektywność maksymalna, będziesz potrzebował czasu na to. I po czasie, tutaj wyobraźmy sobie, to jest ten czas tutaj T1. Po czasie T1 osiągnąłeś maksymalną efektywność. Zaczynasz to robić. Robisz, robisz, robisz. Mija czas maksymalnej efektywności, nazwijmy go T2. I w tym momencie tutaj, w tym miejscu dzwoni telefon, którego nie wyłączyłeś. Dzwoni ktoś, kto, nie wiem kto to jest, ale może jednak warto odebrać. Co się dzieje w tym momencie? Twoja efektywność przy wykonywaniu tej czynności spada do zera. Przeznaczasz czas, który nazwiemy czasem T3, na wykonanie tej rozmowy, która okazała się być kompletnie nieważna i równie dobrze mógłbyś ją odbyć kiedy indziej. No ale efektywność spadła. I znowu będę potrzebował teraz czasu, który mniej więcej wyniesie tyle co T1. Wejdę na poziom maksymalnej efektywności i w tym momencie znowu ktoś mi przerwie. Wejdzie ktoś do mojego gabinetu, zapuka, zapyta się, mogę teraz? Bo wiesz, to jest ważne. Okazuje się jednak po czasie T3, kiedy znowu spędziłeś czas na bezsensownych pogaduszkach, że to było ważne dla niego, ale absolutnie nieważne dla twoich długoletnich celów. W związku z czym znowu spędziłeś czas T3 na nieproduktywnych rzeczach i teraz znowu musisz wejść czasem T1 do swojej maksymalnej efektywności i tak dalej, i tak dalej. Czyli gdybyśmy to teraz narysowali w ten sposób, to po prostu ten efekt piły polega na tym, że ciągle będziesz powtarzał tę samą czynność i to właśnie dlatego nazywa się efektem piły, bo gdybyśmy ten wykres pokazali, to to będzie przypominać troszeczkę zęby piły. Czy to cię przekonuje? Czy już teraz jesteś zdecydowany na to, żeby teraz każdą czynność, którą zaczniesz, która jest ważna, wcale nie musi być pilna, ale jest mega ważna i nawet nieprzyjemna, żeby w tym momencie zapowiedzieć wszystkim dookoła i I powiedzieć im, żeby nie przeszkadzali ci w tym momencie. Wyłączyć swój telefon, który przecież możesz oddzwonić, jeżeli ktokolwiek, nawet bardzo ważny, zadzwoni. Jeżeli wyznaczyłeś czas na tę czynność, założyłeś tam oprócz tego margines 40%, to uwaga, twoja efektywność sięgnie zenitu. Nie wierzysz? Możesz tylko w jeden sposób sprawdzić, czy to działa. Robiąc to. Bo finalnie nie jesteśmy tylko tym, co myślimy, ale tym, co robimy. Jeżeli te proste dwie, trzy czynności wdrożysz w swoje życie i zaczniesz zaczynać dzień wcześnie rano, o godzinie na przykład 5, 6, zaczniesz robić rzeczy naprawdę ważne, a niekoniecznie przyjemne i sprawi, żeby nikt ci nie przeszkadzał. A o tej godzinie jest to naprawdę realne, bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś zadzwonił do ciebie na przykład o godzinie 6 rano, a domownicy bardzo często też śpią, w związku z czym jest to najpiękniejszy czas na to, żeby wykonać rzeczy ważne, niepilne, a czasami być może nieprzyjemne. Jeżeli to, co mówię do ciebie, wydaje ci się być konkretne, pozytywne i niezwykle skuteczne, to po prostu zrób tam kciuk, jeżeli ci się to podoba. Być może przekonaj do tego innych ludzi, a może dzięki temu bardzo dużo skorzystają. No, następny dzień, już ostatni w tym tygodniu, pokażę Ci kolejną czynność, którą możesz zrobić, która sprawi, że Twoja efektywność skoczy bardzo mocno. Dziękuję za dzisiaj. Co mogę jeszcze powiedzieć? Do zobaczenia, do jutra. Pozdrawiam serdecznie.